Zabytkowe komnaty zamku w Mosznej zostały opanowane przez blisko pięćdziesięciu wystawców, którzy zaoferowali zwiedzającym swoje rękodzielnicze produkty.
Organizacja przypada zawsze mniej więcej na pierwszy weekend taki wiosenny po kalendarzowej wiośnie. Jak widać, daje to też takie fajne możliwości pokazania, zaprezentowania się lokalnym naszym tutaj twórcom, wystawcom przed jeszcze takim typowym sezonem wielkanocnym.
Wśród wielkanocnych zajączków, stroików oraz wianków znalazła się również lawenda, która ma właściwości uspokajające oraz wyciszające.
Suche bukiety ścinamy lawendę stosunkowo szybko, żeby miały jak najwięcej pąków, które ładnie się zasuszą, nie będą się osypywać. Natomiast syropy i pozostałe produkty już produkujemy z lawendy bardziej dojrzałej, która ma więcej olejku eterycznego, która ma bardziej intensywny zapach. Syrop gotujemy tradycyjną metodą, pasteryzujemy go, dodajemy cukier jako konserwant ten naturalny.
Kiermasz był również okazją do pomocy potrzebującym, na przykład poprzez kupno produktów wykonanych z wełny alpak, z których zysk zostanie przeznaczony na rzecz fundacji zajmującej się alpakoterapią.
Mamy tutaj wyroby, które wykonujemy sami. To jest to głównie rękodzieło. I tak, możemy tutaj znaleźć wyroby filcowane na mokro, wyroby filcowane na sucho. Są to przedmioty dekoracyjne oraz przedmioty codziennego użytku.
Natomiast dochód ze sprzedaży kolorowych spinek, opasek oraz czapek przeznaczony zostanie na rzecz niepełnosprawnej córki pana Marka oraz pani Kingi, która ozdoby szyje własnoręcznie.
Prowadzimy z małżonką zbiórkę na naszą córeczkę niepełnosprawną. Córka jest chora, ma chondroplazję, żona pracowała w innej branży, natomiast musiała się przebranżowić na szycie, gdyż no, te ubranka dla niej trzeba było przerabiać, a przy okazji no, wystawiamy się.
Jak zapewniają organizatorzy, wiosenny klimat powróci do zamkowych komnat już w przyszłym roku. Karolina Urban, Kurier Opolski.